Dzisiaj idziemy na Czupel i Magurkę Wilkowicką. A skąd idziemy? Idziemy z Międzybrodzia Żywieckiego.
Bialskiego.
Żywieckie.
Bialskie.
Ale wtopa. Początek, czerwony szlak. Może być to małym zaskoczeniem dla co niektórych, bo jest taki dosyć intensywny. A tu idąc, taka ciekawostka, znalazłem o taki kamień, kształtem przypominający Polskę. No i coraz więcej ludzi na szlaku, z tego co widzę. Już jesteśmy bardzo blisko szczytu, czyli tego czupla jako pierwszy. To jestem teraz na takim rozdrożu, stamtąd przyszedłem. Tutaj można iść na Rogacz. No a my pójdziemy na czupel. No i jesteśmy przy czuplu. Korona gór polskich w Beskidzie Małym. Krótko, łatwo. Prawie że Stonehenge na szlaku. No w pewnej chwili idąc z Czupla do Magurki można by powiedzieć, że to już jest autostrada piesza. No i raptem nie minęło nie wiem ile czasu, bardzo krótko, i już jesteśmy. O proszę, Magurka Wilkowicka. Naprawdę jest to taki, można powiedzieć, szlak rodzinny. Zamęczyć się tutaj nie da. Jedyny minus to taki, że jest tu sporo innych turystów i no, ciszy raczej tutaj nie będzie. A z Magurki Wilkowickiej po prostu żółtym szlakiem kierujemy się. On jest o tyle fajny, że już tu po prostu nigdzie ludzi nie ma. Oprócz nas, nie? <laughs> A tu domek dla ptaków na wzór domu właściciela. Taka ciekawostka. I cyk, takie rzeczułeczki.
No niestety, kurde, sama ta końcówka jest przy głównej drodze asfaltowej i auta jeżdżą w jedną i w drugą stronę. No ale już akurat dosyć blisko tam, gdzie żeśmy wyszli. Patrzcie, tam góra Żar jest. No i po prostu, kurde, ten. Przeszliśmy taką pętelkę 15 km. I tak jak mówiłem wcześniej, jest to szlak dla wszystkich ludzi. Jedynie, kurde, są kondycja, nie kondycja, wiadomo. Warto jednak chodzić po górach, a nie siedzieć w domu. Hej.